Po raz kolejny jestem zaskoczony jakością tanich mikrofonów bezprzewodowych i ponownie jest to sprzęt, który dostałem od Mozosa, tym razem MX2 kosztujący zaledwie 110 zł. Całość przychodzi do nas w niewielkim etui, gdzie oprócz mikrofonu i odbiornika znalazło się też kocie futerko do nagrań podczas wietrznej pogody. Odbiornik wpinamy poprzez USB-C do smartfona lub komputera i w zasadzie od razu jesteśmy gotowi do nagrywek lub streamowania. A jak z jakością dźwięku? Biorąc pod uwagę niską cenę, jest całkiem nieźle, co sami możecie usłyszeć, bo cały ten materiał nagrywam właśnie Mozosem MX2. Zaskakująco dobrze działa też usuwanie szumów, które w tym momencie jest włączone, tak samo jak wyciąg za mną, którego teraz kompletnie nie słyszycie. A zobaczcie, co się stanie, gdy wyłączę usuwanie szumów. Jest różnica. Ponadto jest też funkcja dodawania pogłosu, często występująca właśnie w tanich mikrofonach bezprzewodowych, ale nigdy nie rozumiem tak naprawdę sensu jej istnienia. Fajną opcją jest możliwość podłączenia słuchawek na USB-C zarówno do odbiornika, jak i nadajnika w celu odsłuchu dźwięku. Dodatkowo w przypadku odbiornika przez USB-C powinno dać się ładować telefon, ale tu pojawia się problem. Po wpięciu szybkiej ładowarki ładowanie nie działa wcale, a po wpięciu wolniejszej, 15W, telefon i tak ładuje się z prędkością około 4 W, czyli ledwo co. Można więc założyć, że gdy bateria w waszym smartfonie będzie się zbliżać ku zeru, to przez ten odbiornik nie będziecie w stanie jej doładować. Pomijając jednak tą wadę i biorąc pod uwagę stosunek jakości audio do ceny, przyznam, że jest to naprawdę świetny mikrofon, szczególnie dla początkujących twórców, czy to na YouTube'a, czy na TikToka, a ponadto jeżeli potrzebujecie dwóch mikrofonów, to jest też wersja MX2 Dual.